<clears throat> Dzień dobry. <clears throat> Dzień dobry. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Witam każdego. I co dzisiaj? Dzisiaj ja już jestem w takich mocnych trybach przygotowania się do weekendu. Ekscytuje mnie, ekscytuje mnie, ekscytują mnie te treści, te myśli, które przychodzą, że tak swobodnie się gdzieś toczą przez moją głowę, przez moje serce i tak nie mogę się tego doczekać. Lubię po prostu, lubię bardzo poruszać się w tych wszystkich tematach, bo one są cudowne. I dzisiaj taka myśl z rana o tym, że dzień dobry, dzień dobry wszystkim. E, tak już weekendowo, Bartku.
Myślę sobie o tym, że nam się wydaje, że my jesteśmy w stanie coś kupić lub coś y, zarobić, że czasami podejmujemy robienie różnych rzeczy, y, jakby takie ofiarowywanie różnych rzeczy w naszym życiu, mając nadzieję, że to da, da nam przychylność nieba. A ja wiem, że ta przychylność nieba jest. Ona jest i jest bardzo silna w naszym życiu. Jest taka całkowita, Bóg w taką całkowitą przychylnością nieba e, <laughs> przychodzi. Dzień dobry, dzień dobry Magda, tyle serc, tyle serc. Więc Bóg przychodzi z tą przychylnością do każdego z nas, z przychylnością całego nieba. I to, że chce, żebyśmy pewne rzeczy robili, to nie dlatego, że możemy Boga przekupić. Nie dlatego jakby stajemy w jałmużnie, dziesięcinie, w poświęcaniu czasu Bogu, stawaniu na modlitwie. Nie w takim kontekście, że to będzie grzech, że musisz się wyspowiadać, że musisz zrobić, ale dlatego, że Bóg wie, że jest to dobre. Jest to dobre dla mnie i jest to dobre dla ciebie. Bóg chce, żebyśmy pewne rzeczy robili, bo wie, że to będzie, jakby to będzie nas powodowało do dojrzałości. Już dzisiaj jestem po jakichś rozmowach porannych i właśnie rozmawiałyśmy o dojrzałościach różnych, o prowadzeniu ludzi do dojrzałości, w jaki sposób, co jest, co jest jakby istotne, jaką atmosferę musimy tworzyć, żeby doprowadzić człowieka do dojrzałości. I wiem, że Bóg też nam różne rzeczy sugeruje, nie po to, żebyśmy go przekupili, żebyśmy przekupili niebo i żeby niebo było przychylne względem nas, bo ono jest przychylne, ale po to, żebyśmy mogli dojść do dojrzałości. I wiecie co? Cudownie jest rozumieć, wiedzieć, wiedzieć jak postępować, a nie się szarpać. Boże, jak ja myślę o tych wszystkich latach mojego życia, że ja się musiałam tak dużo szarpać, że, że miałam różne wyobrażenia na temat miłości, relacji, na temat życia z Bogiem, przeżywania życia z Bogiem, że miałam tak dużo wyobrażeń, a dzisiaj ta świadomość, ten taki spokój, który pomału, bym powiedziała, przychodzi do mojego życia, właśnie przez to, że rozumiem, że wiem, daje taką ulgę, daje taką ulgę mi, więc chcę, chcę do Was dzisiaj od rana właśnie o tym mówić, że cokolwiek robimy, cokolwiek ofiarowujemy, to jest po to, żeby była ta właściwa atmosfera w naszym życiu i tylko w takiej atmosferze my możemy, witam, witam serdecznie, my możemy dojrzewać, dochodzić do takiego miejsca, ja bym powiedziała, samodzielności. Mam nadzieję, że dobrze mnie rozumiecie, samodzielności, która może absolutnie trwać w relacjach, w bliskościach, ale takiej samodzielności radzenia sobie z samym sobą, uczuciami, ze wszystkim, tak?
Więc y, chcę Was zachęcać do tego, żeby dobrze weryfikować swoje myśli, właśnie weekendowo, szczególnie teraz przed tym weekendem, który będzie bardzo proroczy, w którym będziemy się uczyć jeszcze, jeszcze głębiej, jak y, aktywować pewne myśli w nas i to jest, y, które Bóg snuje do nas i do świata. I to jest jeden ze sposobów, że aktywujemy się my właśnie w ten sposób, kiedy rozumiemy i dobrze mamy ustawione motywacje i nie, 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 nie zachowujemy się jak świat. Świat się zachowuje tak, że jeżeli zapłacisz, to masz. Niebo się tak nie zachowuje. Niebo wie, że dobrze jest pewne rzeczy oddawać. Niebo wie, że to jest dobrze nie być przywiązanym. Niebo wie, że każdy z nas musi w określonych warunkach stanąć po to do dobrobytu, takiego y, zadowolenia dobrobytu i takiego ogarnięcia nas, bo to nas prowadzi do miejsca, w którym my y, y, możemy dojrzewać. Największym skarbem jest dojrzałość, jest ta samodzielność, jest to samowystarczalność, ta umiejętność radzenia sobie. To jest coś niesamowitego, tak? I to jest jedna z ważniejszych lekcji dla nas, nie? Bo my byśmy chcieli żyć życzeniowo. Trochę nas nauczono tego. Nie wiem, czy się zgodzicie ze mną. Napiszcie, czy się zgada, zgadzacie, bo nas nauczono tego, że my możemy prosić i nic nie robić. Że my możemy wypowiadać pewne modlitwy i nic nie robić. I, one się, i pewne rzeczy się staną, że dojrzałości się zadzieją, że, że umiejętności się pojawią, że kompetencje zdobędziemy, tak? Nas tego nauczono. I, I w momencie, kiedy ja odkryłam, że to nie tędy droga, że to nie tak wygląda, że, że Ignacy Loyola, znałam to powiedzenie Ignacego Loyoli, kiedy on mówił, że rób wszystko tak, jakby to zależało od ciebie i ufaj tak bardzo, jakby to wszystko zależało od Boga, że wprowadzenie tej równowagi do życia jest szalenie ważne. Więc ym, kiedy te myśli już tak osiadły we mnie i, i one są w takim moim krwiobiegu, tak strasznie mnie to cieszy. Tak mnie to cieszy, bo, bo po prostu wiem, jak dojść do każdego celu. Wiem, jak dojść do każdego momentu. I dzisiaj chcę się pomodlić za was. Nauczono nas tak, prawda? Nauczono nas tak, że, że my możemy nic nie robić i być takimi matołkami. Jak ja mówię, koziołki, matołki, tak? Koziołki, matołki. A dzisiaj wiemy, że mamy stawać przed Bogiem, że potrzebujemy czasu przed Bogiem, że potrzebujemy zwracania się do Niego, potrzebujemy zawiązywania tych więzi z naszym Bogiem, z naszym kochanym Ojcem, właśnie po to, by mieć siły, by mieć atmosferę w sobie, do tego, żeby się rozwijać i stawać się mądrymi, żeby potem mieć tę mądrość, a nie tylko emocje, przeżywanie i uczucia, po to, żeby inni dojrzewali i rośli przy nas, tak?
Więc dzisiaj chcę się modlić o to, by ta prawda y, wsiąkała w serce każdego z nas. Bardzo chcę tą prawdą się z wami podzielić, ale też tym nasączeniem serca, tym, że to nie jest tylko prawda, która przychodzi jako wiedza i ona wpada w jedno ucho i wypada mi drugim, ale że ona naprawdę staje się y, częścią mnie, tak? Jest w moim krwiobiegu, że ja chcę tak żyć, chcę, wie- chcę uczyć się zmieniać i pracować nad sobą po to, żeby dochodzić do dojrzałości, dochodzić do kompetencji. Chcę wiedzieć, jak działać, żeby pewne rzeczy po prostu się stawały. Więc Duchu Święty, przyjdź do każdej osoby i niech ta prawda stanie się częścią naszego życia. Proszę Cię, dotykaj serc mężczyzn i kobiet, tak by ta prawda stała się sensem naszego życia. Daj, by wiara przybrała właściwy kształt. Przyjdź, Duchu Boży, do każdego mężczyzny i każdej kobiety, tak by wiara przybrała właściwy kształt. Od rana już dotykaj naszych serc, dotykaj umysłów. Przychodź ze swoją mądrością i dawaj, byśmy stawali się Twoimi synami, córkami, mądrymi, wiedzącymi, potrafiącymi zarządzać. Przychodź i uczyń z nas ambasadorów takiego myślenia. Spraw, żeby każdy z nas stał się ambasadorem Królestwa Bożego na ziemi. Daj, byśmy potrafili się powodować nawzajem ku dojrzałości, byśmy potrafili powodować się nawzajem ku dorosłości, takiej prawdziwej, mądrej, pełnej wiary i dobrej miłości. Przyjdź, Duchu Święty, otwieraj nasze uszy, szczególnie przed tym weekendem, na to, byśmy słyszeli, jakimi drogami chcesz nas prowadzić, byśmy słyszeli i wiedzieli, jakimi drogami chcesz nas prowadzić. Przychodź, Duchu Święty, do każdego z nas. Niech fala łaski, niech fala sił i chęci zagości w sercu każdego. Przyjdź, Duchu Boży. Proszę was, byście przyjęli teraz. Byście przyjęli, ponieważ Bóg chce w precyzyjny sposób nas prowadzić i wierzę, że ten weekend, który będziemy przeżywać teraz razem, że to będzie czas, w którym Bóg będzie nas prowadził razem. Błogosławię Boga Ojca i miłuję Go i wielbię w tym wszystkim, co dla nas czyni. W tym, że otwiera nam oczy, że stajemy się ludźmi samostanowiącymi, myślącymi, dokonującymi wyborów. Ogłaszam to nad każdym z nas, że stajemy się ludźmi potrafiącymi dokonywać wyborów, wiedzącymi, co jest, co jest dla nas dobre, a co złe i dokonu- dokonującymi wyborów. Ogłaszam to w imię Jezusa. Niech tak się dzieje.
Panie, proszę Cię, byś związywał nogi i ręce wszystkim tym, którzy chcą, byśmy żyli kłamstwem, byś związywał im usta i żebyś związywał im ręce, by nie mogli nam krzywdy czynić. Wszystkim tym, którzy chcą nas sprowadzić do zera, chcą nas sprowadzić do miejsca, w którym my nie będziemy mogli już nic. My chcemy wszystko, ponieważ uczyniłeś każdego z nas, byśmy mogli wszystko, byśmy byli twórczy, kreatywni, byśmy w miłości naszej do Ciebie mogli tańczyć, śpiewać, byśmy mogli robić wszystkie rzeczy. O to wołamy. Daj nam siłę, Panie, do mówienia nie, daj nam siłę do mówienia tak i daj nam mądrość, byśmy wiedzieli, na jakich drogach mamy stawiać ręce. Przyjdź, Duchu Boży, do wszystkich osób dzisiaj, którym jest ciężko, którym brak wiary, do wszystkich tych, którzy nie widzą nadziei. Przyjdź. Przyjdź. Amen. Amen. Więc y, ja jestem zwarta i gotowa. Y, niech ta mądrość się wylewa. Halifax niech będzie źródłem mądrości, źródłem wolności, źródłem rozpostartych skrzydeł. Daj, by wszyscy tutaj stawali się tymi, którzy są jak orły, które rozpościerają skrzydła i szybu- szybują wysoko. Błogosławię Wam na cały dzień i ogłaszam wszelkie dobro i błogosławieństwo nade mną i nad Wami. I, i co? Widzimy się. Z Bogiem, kochani. Pa, pa. Z Bogiem.